Siemanko, siemanko, z tej strony Epic Explorer. Dzisiaj będziemy grać w Theo Town. Trochę nietypowo, bo zwykle nagrywam Brawl Stars, no ale wiecie, czasami mogę nagrać inną grę. Jak chcecie więcej odcinków z Theo Towna, to mówcie. Dobra, zacznijmy może od dróg. O matko. Zapomniałem, że tu jeszcze nie mam asfaltowej. To co robimy? Hop. Hop. Dobra, zróbmy coś takiego. Wiem, że marnuję jak to się mówi, pieniądze, ale dobra. Chodzi o ładność, żeby ładnie było. Dobra. Kurde, co ja robię? Strefa mieszkalna. Dobra, strefa komercyjna. Gdzie tu? Parę sklepików. O nie, zapomniałem zbudować. Dobra, trudno. O matko, media. Teraz tak. Energia. Dobra, walnijmy im trochę parę paneli słonecznych. Parę paneli słonecznych powinno wystarczyć. Dobra. Zobaczymy. Dużo im daję, bo to nie wystarcza często takie panele. No nieźle postawiłem. Czekajcie. Panele słoneczne. Dobra. Dobra, przyspieszamy. Nie, jeszcze mogłem wodę wybudować w tym czasie. O nie, współczuję im. No, takie parę. Może nie dajmy tego koło siebie. No, niedaleko. Tutaj. Tak gdzieś z 6 albo... Dobra, dajmy 9 wieży ciśnień. Gdzie ja to wystawiłem? W sumie...
Dobra, teraz jedną usuniemy, bo mi się misklika miałem jakiegoś. Dobra. Przewody. Tu jeden. Dobra. Powinno wystarczyć. Ale ci ludzie są tacy jacyś bezczelni, że wolę tak zrobić. Dobra. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Jak nie, no to coś zaradzimy. Aha, dobra. Dobra. Teraz wzdłużmy. I dobra. No i tak się powinno rozrastać to miasteczko. Tak szczerze? Zróbmy jeszcze strefę mieszkalną odtąd dotąd. O. Jeszcze odtąd dotąd. Dobra. Trudno. Dobra tam. Budynki bez wody jakoś sobie poradzą i XD. O nie. Tu jeszcze nie mają. Dobra, trudno, że statua jakaś. Stój! Czekaj. Ojeju, publiczne. O, mam park. Dajmy może jeden park tu. Drugi dajmy, idealnie będzie tu. No jeju. Tu. Trzeci niech będzie tak po środku gdzieś. Święto ziemniaka. To ziemniaka. Dobra, parę parków niech będzie. Nie, ja chcę sam zbudować. Może byśmy taki zbudowali gdzieś tu. Albo jeszcze taki może gdzieś tu, o. Po co ja pauzuję? Ja w ogóle już tą grę grałem trochę, dlatego tak wiem. Dosyć sporo. Boże, parking. Tak. Łe.
Ciekawe, gdzie jakieś może... Nie. Ratusz. A nie, ja nie mogę jeszcze. Nie, bo ja myślę, że mogę taki mały ratusz. Nie no, publiczne. Nie no, gdzie to? Taka statua, atrakcja. Nie no. Jeju, weź ty. Nie ma. A co ja poradzę? Co ja? Nie wiem, no nie wiem, zróbcie coś z tym i tyle, nie wiem. Weźcie się po prostu ogarnijcie. Co? Dobre są mieszkania. No ja pierdzielę. Co za ja pierdzielę, no marnują mi pieniądze, no. Widać, że nie wiedzą nic. No a tu było fajnie. Strefa. Ręczna budowa, dobra. No to co, zbudujmy te same. Dobra, to było to, nie wiem, jakiś szpital. Dobra, zróbmy służbę jakąś. Zdrowie nie ma. Nie ma, nie ma. Jeju, wiocha. Osada. Nic nie mają. W ogóle mnie w tej grze denerwuje to, no nie mogą sobie zrobić gdzieś po środku domu, bo nie ma drogi niby. Wiecie, nie ma drogi po prostu według nich. Po prostu bez sensu. Bo jest droga. Tylko oni coś wymyślają, że nie ma.
Sorry, że nic nie mówię, ale no nudna trochę ta gra. Dobra, zrobię cięcie, jak w to miejsce, no widzicie, w to miejsce się zagoszczą ludzie gdzieś. Dobra, jak was nie było, to tak, zrobiłem tutaj strefę handlową jakby, no widzicie, no, tu jakieś, nie wiem, sklepy. Tu się wprowadzili nareszcie. Tu jakiś przemysł zrobiłem. Mały, ale jakiś jest. W ogóle zrobię... O, mogę już asfalt nareszcie, ale nie. Będziemy nadal w gruntowe się bawić. Dobra, zróbmy to tak. Tu może tak jeszcze. Dobra. I teraz nie będą mi piszczeć o jakieś, nie wiem, fanaberie. W ogóle po co to? Bo nie wiem. Ej. Ej, na koniec tego filmiku nie będzie kontynuacji dalej. Wiecie o co chodzi. Jakby kontynuacji, jak to się nazywa? Tej gry. No chyba, że poprosicie, ale to będzie nowe miasto. Tylko tu będzie zniszczenie. Nie no. No chyba sobie wymyślacie. No ja pierdzielę. W jednym kwadraciku nie było wody. Już piszczą. No ale na końcu tego zrobimy sobie jakąś katastrofę. Może trzęsienie ziemi. Oj. Albo plagę, chorobę. Chorobę. Albo bombę atomową zrzucimy. Atomówę taką, no. Hej, fajne będzie. Zabawa. Dla nich może nie, ale... Hehe. Hehehe. Dobra, chyba już będziemy kończyć ten filmik, bo nudno się robi. Ale na to każdy chyba czekał. Dobra, tu. Ojeju, jaka szkoda, no. Ojeju, co się tu zadziało? Trzęsienie ziemi.
Czekajcie chwilę, zrobię pauzę. Dobra. Nic tu się nie stało. Ale, o nie, sorry za mikrofon, ale ja ciągle zasłaniam jakby palcem. Dobra, teraz zrobimy meteor. Dobra, gdzieś tu wal. Dwa meteory. O matko. Dobra, na koniec atomowa. Ojeju. O nie! O nie, chyba zaraz spadnie plaga chorób. Choróbstwo. <laughs> Ej, ja nigdy nie zrobiłem tego. Atomowej. Czekaj, teraz pożar. O nie, pożar! Jaka szkoda. Aha. W najciekawszym momencie, dobra. Co to? Aha, jakieś... Czekaj, zamieszki. Co to za nime dziewczynka? Ojej, co to? Ty, bo atomówę zrzucić muszę. Jeb, jeb. Łomatko, wybuch atomowy, kryjcie się. Ojeju. O nie, jaka szkoda. Dobra. Na 50 like niszczę moje najlepsze miasto. Chcecie zobaczyć? Zobaczycie to miasto. Na 50 like, nie 500, 50. Pomyliło mi się. Ma 1800 mieszkańców. Już się boję, bo to jest potężne dosyć miasto. No widzicie, jaki ruch. Jak w mrowisku. No, miejmy nadzieję, że nie dobijecie, ale w sumie fajnie. Zobaczymy. Dobra, ja się będę żegnać, ale pamiętajcie, na 50 like będzie zagłada na to miasto. Jakieś zamieszki najpierw. Oj tak. No dobra, no to naura.